Hej, siemaneczko ludziska, ja jestem Mikrus i witam was w kolejnym odcinku z Ark Survival Evolved. Więc tak, w ostatnim odcinku zrobiliśmy sobie pułapeczkę, zdobyliśmy trochę mleka do wyvern, więc wiecie już, co czeka nas w tym odcinku. Tak jest, wyklujemy sobie wyvernę, tą naszą dwieście osiemdziesiąty level. Eee, nasz Pachi tutaj ją dzielnie trzyma, broni cały czas tego jajeczka, także dzięki mu za to. Eee, A więc tak, bierzemy się do roboty. Spark Powder mam przy sobie już, także nie muszę tutaj nic tworzyć. Bierzemy jajco. Jeszcze upewnijmy się, że to jest dwieście osiemdziesiąty level, bo ostatnim ra-, w ostatnim odcinku, jak robiliśmy pułapkę na wyvernę, sobie kilka jajek jeszcze podwędziliśmy na sam koniec. Ehm, pułapka swoją drogą bardzo fajna, tanim kosztem można wyvernę złapać, nie męczyć się za wiele, także, także spoko. Spoko sprawa. Kto nie widział, niech sobie obejrzy. A my tymczasem lecimy, przechodzimy do tematu. Wykorzystamy sobie do tego tutaj fundamenty naszego przyszłego domu, naszej przyszłej bazy. Tu sobie jeszcze może rzucę jedno światełko, co by było. I teraz tak, musimy tutaj ten nasz Spark Powder porozdzielać na te wszystkie tutaj, e, pochodnie. Okej, okej. Na razie to wystarczy. Wrzucamy wszystko. Nie jest to może idealne kółko, ale nikt by się tutaj tym nie przejmował raczej. To ma nam posłużyć tymczasowo do wyklucia naszego jajeczka. Później sobie zrobimy specjalne pomieszczenie do tego. Poustawiamy sobie klimatyzatory i wszystko będzie jak cacy. Dobra, mamy jeszcze tutaj podzielone, mamy. Mnie już się zrobiło troszkę gorąco, ale myślę, że dla naszego jajeczka to nie będzie jeszcze wystarczające. Myślę, że tutaj musimy wszystko zapalić. Najśmieszniejsze jest to, że jajko jest lodowej wyverny, czyli tak naprawdę według mnie logicznie idąc to powinna ona wo-, powinno to jajko woleć niższą temperaturę do wyklucia niż na przykład takiej ognistej wyverny, no ale to chyba nie ma reguły. Okej, teraz żebym go nie zjadł. Zobaczymy. O Jezu, ale tutaj Eee, teraz żebym go nie zjadł. Ale tutaj ten ogień razi po prostu po gałczanach. Jest incubating, czyli tak naprawdę wystarczą nam tutaj te pochodnie. Okej. Ale wiecie co, ja sobie rozdzielę jeszcze na te pozostałe, żeby sobie ładnego screenshota tutaj zrobić eee, na miniaturę odcinka. Ej, najpierw może zapalę, a później zrobimy z tego screenshota. Ok, użyjemy sobie do tego Rexa, naszej pani Rex, Rexiory. Co byśmy mieli widok z, z lotu ptaka. Bach. Hmm, słabo to trochę wygląda. Może w ten sposób miniaturkę? Hmm. A jakbym wszedł tutaj? Mogłem to zrobić bliżej tych schodów. No. Tak, fajnie by było, jak, jakbym sobie to ten patyczek zlikwidował, który mam na sobie. Niestety nie jestem w stanie go zlikwidować. Jest tutaj coś, co, hmm, co jest w stanie mnie zaatakować na tą obecną chwilę? Nie za bardzo. Kolce nie zniszczą mi tego światełka. Jak się kładę, to mi to światełko przed paszczą widnieje i niestety mi psuje to efekt. A ujęcie by było spoko. Dobra, zerknijmy sobie w tym czasie, jak to jajeczko incubating. Zostało szesnaście minut aż. szesnaście minut aż. Cholera jasna. W pogotowiu będziemy mieć mięsko na pewno. Mamy reksiora tutaj przy sobie, także mięso jest. Dlatego spark powderu mam tyle, że to jest masakra. Hmm. Okej. Dobra, moi drodzy, to ja do was wrócę za szesnaście minut.
No tak. Nie wiem, czy wy to widzieliście, ale niestety straciłem dwa dinozaury. To jednym jest trike. Szkoda wielka, bo teraz będę musiał sobie coś oswoić kolejnego. A drugim jest nasz Pachi, także R I P. Ale wypełniłeś swoją misję do końca. Eee, dopilnowałeś, aby jajko było całe. Niestety na sam koniec, gdy już miałeś odejść na emeryturę zasłużoną, wszystko zostało zniwecz-, zniweczone. <laughs> Można tak powiedzieć. Okej, próbowałem znaleźć odpowiednie słowo. Wpadło mi coś takiego. Eee, dobra, moi drodzy, ja sobie tu w międzyczasie naszą kulą zbieram trochę surowca, bo tu będzie mi potrzebne mnóstwo surowca. Zobaczmy, jak tam nasze jajeczko. Trzy minutki. Trzy minutki, myślę, że to już poczekamy sobie razem na te trzy minutki. Ja mam tutaj trochę surowca. Jestem ciekaw, czy te lodowe wyverny, one różnią się jakoś wyglądem trochę od siebie, czy nie. Eee, w sumie tak naprawdę miałem tylko jedną do tej pory, tą co ostatni raz widzieliście. Szkoda, że nam zginął trajk, będziemy musieli tutaj coś oswoić w takim razie nowego. Metalu na razie się, metal się na razie nie zrespił, no ale jak widzicie, niebezpieczna okolica, bardzo niebezpieczna. Zrespił się Rex, tekowy Rex na dwieście siedemdziesiątym ósmym levelu. Niestety no, sytuacja była taka, a nie inna i musiałem go zabić. Chciałbym, chciałbym go oswoić i to bardzo, tego Rexa, ale zabiłby mi w tym czasie resztę dinozaurów. Myślę, że bez problemu sobie znajdziemy jeszcze takiego Rexiora. E, co ja sobie tutaj mam dodać? Movement speeda sobie może jeszcze troszkę dodam. Jak tutaj nasz metal? Metal się przepala, drewna mało ma. Drewna mało ma metal.
Także weźmy mu tutaj troszkę tego drewna, dorzućmy. E, no i jak widzieliście, sytuacja też była tyle niefortunna, że wszystkie moje ofensywne dinki, czyli Skorpion, e, Skorpion, Rex i Tygrys były poza zasięgiem, bo Rexior był gdzieś tu, a dinki się zablokowały gdzieś z tamtej strony chałupy. Także shame on you, nie obroniliście tutaj naszej hacjendy, naszych partnerów w tym boju. Tygrys, tygrys, tygrys. Ty już masz fajne w miarę levele. Znaczy fajne w miarę levele. Statystyki chciałem powiedzieć, no ale powiedziałem levele. Ty trochę obrażeń wyrwałeś, widzę. No, nie tak źle. Dobra, trzy minutki tam było. Bierzemy z powrotem Rexa, albo weźmiemy sobie po prostu mięso z niego. On tam nam jest niepotrzebny. Jak widać, gdy był tutaj potrzebny, to ja go zabrałem, a wszystko poszło się rypać. Dobra, jak to to wygląda? pięćdziesiąt osiem sekund. Myślę, że... Hmm, nie wiem, czy brać już mleko. Mleko jeszcze chyba nie będzie mi potrzebne. Mleko prawdopodobnie w ogóle nie będzie mi potrzebne, tak jak na tamtym serwerze było. Jaką ono ma jeszcze przydatność? osiem godzin. Zobaczymy. Najwyżej będę musiał jeszcze lecieć po jeszcze jedno mleko. Eee, jeżeli będzie potrzebne do zabawy. Do imprintingu tej naszej wiwerny. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić imprinting. Jak nie, to by była lipa. Okej. Jak to tu wygląda? piętnaście sekund. Też spoko w sumie. Też spoko w sumie ujęcie było. Dobra. Claim. Dobra, mamy cię. Access inventory. Mięsko masz. A teraz tak. Behavior, bo ty masz wandering włączony, disable wandering. E, I ty musisz, musimy ci jeszcze zmienić follow distance, back follow distance na lowest, żebyś ty za mną poszła. Samica. <coughs> No okej, przyjrzyjmy się jej. A, nie ta kamera. Chciałem chuda wyłączyć. Tego to wygląda. Ten czubek ma taki trochę bardziej, te, te kolce do góry, bardziej takie niebieskie chyba niż ta moja poprzednia wiwerna. No, wygląda jak zgred. Jak mała wiwerna. Wszystkie małe wiwerny wyglądają jak takie zgredy. Okej, bardzo szybko dorastasz, bo już mogę ci trzydzieści siedem mięsa wrzucić. Dobra. Eee... Za godzinkę będzie chciała opieki. Spoko. Statystyki na tę chwilę. Statystyki na tą chwilę piętnaście, nie, jedenaście tysięcy pięćset H P. Staminka dziewięćset. Waga siedemset czterdzieści pięć i melee damage trzysta sześćdziesiąt cztery. Nie jest źle. Zobaczymy, jak z tym imprintingiem wyjdzie. Czy nam to w ogóle się uda zrobić na sto procent. pięćdziesiąt procent myślę, że bez problemu bym chciał. Zobaczymy, ile w ogóle ten imprinting będzie szedł, bo na tamtym serwerze dwadzieścia pięć procent było za jedną rzecz, którą, e, Wiwerna tutaj chciała zrobić, czy to przejść się na spacer, czy zjeść coś szczególnego. Eee, zobaczymy, no. Zobaczymy, co ona będzie chciała. No to co, moi drodzy? W tym odcinku to by było na tyle. Eee, mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia wszystkim. Cześć!